Wystawę pod tytułem Stan wojenny tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy oglądać można w holu Urzędu Miasta w Radzyniu Podlaskim. Ekspozycja została przygotowana przez Oddziałowe Biuro Edukacji I P N w Katowicach na zlecenie Radzyńskiego Ośrodka Kultury.
Wystawa przedstawia najważniejsze momenty stanu wojennego. Już na samym początku dowiemy się o genezie jego wprowadzenia, a także reakcji świata na stan wojenny w Polsce. Następnie możemy przeczytać o internowaniach, a, a tych podczas stanu wojennego było ponad dziesięć tysięcy. Dowiemy się o pacyfikacjach i tej największej pacyfikacji, w której zginęło dziewięciu górników w kopalni Wujek. Dowiemy się o tym, jak działała Solidarność podczas stanu wojennego. No i zakończenie. Stan wojenny oficjalnie zakończył się, znaczy został zawieszony trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, ale formalnie zakończył się po drugiej pielgrzymce Jana Pawła drugiego do Polski w osiemdziesiątym trzecim roku. I na koniec wystawy dowiemy się też o formach upamiętnienia stanu wojennego w Polsce, jak również o jego podsumowanie w liczbach, jak on właśnie, jak wyglądał stan wojenny w liczbach.